Cześć, witajcie w ostatnim podcaście tego roku, po ostatnim spotkaniu w tym roku. Właśnie minął mecz Nottingham Forest Manchester United, była to dwudziesta kolejka Premier League. I w kratkę przegraliśmy spotkanie. Dzisiaj w moim studiu, naszym studiu witam Kacpra oraz Patryka. Pozdrawiamy Olka. Cześć chłopaki.
Cześć, witajcie.
Cześć, witajcie.
No nastroje takie jak właśnie słychać. Nie bardzo chyba <clears throat> jesteśmy zadowoleni z tego spotkania, chociaż powiem wam, że oglądało się mecz dobrze, ładnie grała ekipa w czerwonym. Niestety tym razem ekipą w czerwonym nie był Manchester United. Graliśmy w strojach zielonych i zupełnie ten mecz nie przypominał tego, co zaprezentowaliśmy z Villą. Może trochę przypominała pierwsza połowa, bo tamta też nie była dobra, ale ogólnie rzecz biorąc miałem taki trochę vibe jak z meczu z West Ham, bo też zagraliśmy słabo i no i też przegraliśmy w sumie. Ogólnie rzecz biorąc, to powiem wam, że takie mam trochę dziwne uczucie beznadziei znowu mnie ogarniającej. I to, co powiedział Olek w ostatnim odcinku, że zagramy trochę inaczej niż z Villą, bo Forest nas wypunktuje i, i uwypukli te nasze słabe strony, ym, zakładając nam pułapki offside'owe, tu miał rację, po pułapce offside'owej padła bramka. Poza tym nałożył nam pressing wysoki, to się również stało. Absolutnie nie mieliśmy kontroli na tym spotkaniu. W ogóle zupełnie. Więc ogólnie rzecz biorąc, Olek się nie mylił. Także pozdrawiamy naszego naczelnego taktyka redakcyjnego. Cieszy bramka Rashforda, chociaż przeszedł on koło meczu jednak, bo grał nie na swojej pozycji. Tak zastanawiam się, czy jesteśmy w stanie w ogóle kogoś wyróżnić na plus, oprócz Amada, o którym zaraz pewnie byśmy chcieli coś powiedzieć. Ale poza tym myślę, że ja ciężko mi jest znaleźć piłkarza, którego mógłbym jakoś na plus wyróżnić. To jest taki kazus zawsze tych naszych słabych spotkań, których przegrywamy. W sensie jak wygrywamy, no to ciężko jest kogoś wyróżnić na minus, bo no może są jakieś pojedyncze przypadki. Natomiast jak przegrywamy spotkanie, to wszyscy grają tragicznie. Kto zagrał najgorzej? Kacper.
Znaczy bardziej, bardziej tak, tak, tak odpowiadając na pytanie, kogo można wyróżnić, to tak może naciąganie, ale jednak Garnacho fajnie, że zdobył tam asystę.
Kto ci się zupełnie nie podobał dzisiaj na boisku?
W zasadzie tą bramkę zdobyliśmy właśnie mm, po błędzie zawodnika Nottingham Forest i tam akurat Garnacho zachował się bardzo trzeźwo, bo tę piłkę zdołał przejąć i yy, no, zauważył Rashforda, yy, który, który był no, praktycznie niekryty. Yy, Z takich, kogo na minus chciałbym wyróżnić? No kurczę, <laughs> ciężkie pytanie za- zadałeś, bo w zasadzie ciężko w tej beznadziei wyróżnić kogoś jako najbardziej beznadziejnego. Wydaje mi się, że nie będę...
Myślę, że jest dwóch faworytów jednak, wiesz.
No właśnie, mam, mam, mam jednego takiego faworyta i wyjątkowo nie powiem dzisiaj nic o Dalocie, bo nie mam ochoty, nie ma, nie mam ochoty o nim dzisiaj rozmawiać, więc, więc możecie, możecie tutaj, będę, będę, będę się mutował, jak, jak będzie temat Dalota, natomiast chciałbym wyzywać troszeczkę Antonego, bo dawno tego nie robiliśmy.
<laughs>
I tutaj wywołałeś Amada Diallo. Ja z Diallo jednak mam troszeczkę taki dystans. Chciałbym, żeby on troszeczkę więcej się pokazał w naszej drużynie. I też mam takie przeświadczenie co do niego, że w zasadzie za Antonego wstawiłbyś jakiegokolwiek skrzydłowego, nie wiem, ściągnąłbyś Daniela Jamesa z powrotem do Manchester United i byś zauważył znaczącą poprawę jakości, jeśli chodzi o prawe skrzydło. No naprawdę nie wiem, nie wiem co już, w zasadzie my chyba już wszystko wyczerpaliśmy na temat tego piłkarza, on po prostu powinien zniknąć z tego klubu, no nie, nie widzę innej, nie widzę innej opcji, nie widzę po prostu nadziei na Antonego, no jest to, to, że to jest flop transferowy, to już wiedzieliśmy, to, że to jest jeden z najdroższych flopów transferowych, to też wiedzieliśmy, ale mam wrażenie, że to jest w ogóle jeden z najgorszych skrzydłowych United, jakiego widziałem w trakcie mojej kibicowskiej kariery. Naprawdę nie przypominam sobie, znaczy oczywiście grały u nas takie tuzy jak Alexis Sanchez, który też jest wspominany wyjątkowo negatywnie, ale chyba tak jawną, brak, tak jawny brak jakości co do zapłaconej za niego ceny i oczekiwań co do zawodnika, no to nie przypominam sobie w Manchesterze United, przynajmniej w ostatnich latach, no chyba że, chyba że przychodzi wam jakieś inne nazwisko do głowy.
Nie no, Antony wygląda na, na to, że jest jakąś prowokacją Erika ten Haga po, po prostu, bo to, co, co mamy...
Eksperymentem społecznym.
Tak, jakimś eksperymentem. Alexis, o ile wiesz, no jak przyszedł, było to wielkie nazwisko, ale jednak już w Arsenalu radził sobie coraz słabiej i miał jednak trzydzieści jeden lat, jak do nas przychodził. Co prawda hype był ogromny, jego najlepszy występ to ten na fortepianie, kiedy zagrał, kiedy ogłosiliśmy jego transfer, no ale jednak no, no ja myślę, że on potrafi zagrać tylko na nerwach, no to jest naprawdę ciężki przypadek i dobrze, że wrócił Amad Diallo, natomiast wydaje mi się, że jednak wciąż, wciąż trener będzie stawiał na, na Brazylijczyka, no ale chciałbym się tu mylić.
A to Antony nawet na fortepianie ci nie zagra, widzisz?
No dobra. Um, Antony jednym z najgorszych transferów w historii ogólnie, taka jest teza, myślę, że łatwo ją obronić.
Tak.
A kto dzisiaj na plus, bo chciałeś wyróżnić kilku oprócz Amada?
Ja bym wyróżnił na przykład Mainoo, Kobbiego Mainoo, dopóki, yy, dopóki nie zszedł, wiadomo, bo, yy, bo w przerwie został ściągnięty przez Ten Haga. Mm, ale Kobbie no znowu pokazał jak na swój młody wiek dużo spokoju, yy, fajnie radził sobie w defensywie. Mam ogólnie wrażenie, że gdyby Kobbie został na boisku, a, a Scott yy, na niego nie wchodził, to nie stracilibyśmy przynajmniej jednej bramki, bo, bo to co też przy drugiej bramce, już pomijając fakt tego, co zrobił Bruno, że on tam piłkę jakoś głupio przepuścił. Rozumiem, że, że zamysł miał pewnie taki, żeby przepuścić ją dla kolegi, ale, ale w ogóle nie było to przemyślane i mam wrażenie, nie było to przygotowane. Poszła z tego kontra, po której straciliśmy drugą bramkę. No to tam Scott McTominay co, co zrobił, to, to jest dla mnie jakiś, jakiś żart i tak samo prowokacja, bo stanął ramię w ramię z Dalotem, który odprowadzał gdzieś tam skrzydłowego bodajże Nottingham do środka, do środkowej strefy boiska, zamiast gdzieś tam próbować, yy, próbować złapać yy, Gibbsa White'a, który finalnie strzelił nam bramkę i, i miał piętnaście sekund czasu, żeby sobie ten strzał przygotować. Mógł jeszcze tam zrobić sobie herbatę yy, i ten strzał oddać. Yy, także Kobiego yy, na pewno wyróżniłbym na plus, a jeśli jeszcze mógłbym powiedzieć, kogo wyróżniłbym yy, na te największe minusy, no to zdecydowanie Antony, to myślę, że już nic nie będę musiał yy, tutaj dodawać, bo, bo Kacper powiedział o nim wszystko. Moim zdaniem najgorszy chyba transfer w historii piłki nożnej, <laughs> bo, bo, bo nawet te raporty za Solskjaera mówiły, że on nie jest warty trzydzieści, trzydzieści milionów euro nawet, tylko maksymalnie dwadzieścia pięć i nigdy nie przeskoczy to, co już mówiliśmy, Ligi Holenderskiej. Wychodzi na to, że, że skauci się nie mylili. Yy, Też Dalot na duży minus, nie wiem, znowu Dalot może zagrać dwa solidne mecze i później gra, gra totalny dramat yy, i nie przemawia do mnie Scott. Moglibyśmy wymieniać i wymieniać tych zawodników na minus. Yy, moim zdaniem Eriksen też nie pokazał dziś, dziś się jakoś wybitnie. Yy, a do Amada to mam w zasadzie takie podejście jak Kacper. Jeszcze, jeszcze dużo dystansu, kilka fajnych tam pomysłów, dryblingów, ale, ale na tle Anthony'ego nie ciężko chyba wypaść, wypaść dobrze. Tym bardziej, że Amad też nie jest typem skrzydłowego jak, jak Garnacho, yy, który, który gdzieś tam yy, idzie jeden na jeden po linii, powiedzmy, ścina, uderza. Jest to też bardziej taki techniczny skrzydłowy, coś ala, ala Jadon Sancho w Borussii Dortmund, yy, bo nikt inny mi teraz do głowy nie przychodzi. <laughs> yy, I, I to w zasadzie, w zasadzie, w zasadzie chyba tyle, co mam do powiedzenia. Także moim zdaniem na plus gdzieś tam zgadzam się, Garnacho i Kobbie Mainoo to takie dwa największe plusy tego spotkania i chyba nikogo innego na plus bym nie wyróżnił.
No jeżeli miałbym wyróżnić trzech piłkarzy, to byłby to Kobbie Mainoo i Garnacho i no i jednak Amad. Mimo wszystko to była dobra zmiana, ale no, fakt, że to był duży kontrast dla Anthony'ego, gdzie tam był kompletnie kilo mułu i nie było to zbyt wielkie wyzwanie, prawda? Natomiast no, było parę dobrych pomysłów, parę fajnych driblingów. W pięć minut po wejściu zrobił więcej niż Antony w tych chyba trzydziestu trzech spotkaniach w, w ogóle, jakie rozegrał w lidze. Nie, no trochę żartuję, ale, ale w tym roku Antony rozegrał trzydzieści trzy spotkania w lidze i strzelił jednego gola. Także myślę, że to jest...
On nawet nie był najlepszym Antonem na boisku.
Dokładnie.
Jeszcze, żeby było śmieszne, najlepszym Antonem był ten, którego się pozbyliśmy. No to jest po prostu...
No, no
Za
To, to
tak, tak, tak.
piętnaście milionów.
jest jakie... To jest...
Ale nie błyszczał za bardzo dzisiaj też Elanga, tak, tak ogólnie rzecz biorąc.
To, to, ale...
Ale tak, no nie tego Anthony'ego sprzedaliśmy.
Asystę zdobył, jakby nie patrzeć, nie? Jakby nie patrzeć, asystę <laughs> zdobył, co, czyli coś w zasadzie, czego nawet Antony chyba w tym sezonie jeszcze nie zrobił.
Zdecydowanie. Tak. Coś zrobił. Nie no, to tam Antony Elanga zrobił więcej w poprzednim meczu niż we wszystkich spotkaniach nasz brazylijski Antony.
Ogólnie Antony Elanga ma chyba lepszą karierę w barwach United niż Antony. Tak, tak mi się wydaje, nie?
No tak, nie no, oczywiście. Nawet ma fajną przyśpiewkę, którą, którą tam mu śpiewano.
Jeśli patrzymy na całą.
Natomiast, no, panowie, no, można się pastwić nad Antonym. Z mojej strony jeszcze, jeśli chodzi o tych złych piłkarzy na, na minus, których można wyróżnić, to oprócz, oprócz Anthony'ego też byłby to według mnie Eriksen jednak i, i Dalot chyba. Tutaj Eriksen ex aequo ze Scottem, no jak mam trzech, no to jednak to, że, że w setnej minucie piłkarz pokroju Eriksena, który kompletnie przechodzi obok meczu i jest bardzo istotnym piłkarzem w takim spotkaniu, pudłuje taką akcję, taką sytuację, absolutnego sittera z pięciu metrów, nawet nie trafiając do bramki, no to jest po prostu, to podsumowało jego, jego występ, nie? I, I znowu powtarza się ta sama teza, że kiedy Bruno nie gra na swoim poziomie, to cała drużyna gra beznadziejnie. Dzisiaj Bruno zagrał słaby mecz. I faktycznie ta druga bramka <clears throat> i ta kontra, która poszła, to była no, zapoczątkowana tym, że Bruno zupełnie bezsensownie przepuścił piłkę. Od razu się złapał za głowę, zobaczył swój błąd. Ale no, to już było za późno. I Gibbs White strzelił nam gola na miarę trzech punktów. Na szczęście nie będziemy grali dużo spotkań w styczniu. Mówię na szczęście, bo to chyba jest kąpiel oczu i ciężko jest oglądać tego typu występy Czerwonych Diabłów, którzy stracili zupełnie chyba ten, te, te, ten, te nie powinni być nazywani diabłami w ogóle, bo, bo grają po prostu bardzo, bardzo słabo i taki futbol podta- poddańczy to nie jest zupełnie w naszym stylu. Tak broni, bronią kibice Erika ten Haga i Zastanawiam się, zastanawiam się, gdzie tu właśnie, kiedy postawimy kropkę taką, że no, szkoda w sumie chyba bronić, bo a oręże tych, tych jego fanów jest jak najbardziej coraz bardziej wytraca-, wytrącane z ręki, no bo przecież spójrzmy na to, jakie są jedenastki, jakie są decyzje personalne.
Nie ma czego bronić.
Oczywiście sytuacja kadrowa nie pomaga. Erik wypowiedział się ostatnio na konferencji przedmeczowej, że będzie miał, że nie starczy mu czterystu pięciu minut, żeby wymienić wszystkie kontuzje i że w styczniu powróci tylu piłkarzy, że będzie się to odczuwało jak, jak super okienko transferowe. Zgodzicie się z nim trochę, bo ja zupełnie się z nim nie zgodzę. No fajnie, że kontuzje kontuzjami, ale ci co wracają, czy to faktycznie będzie taka wielka jakość, oprócz oczywiście Casemiro?
To jest po prostu wymówka, tak.
No, jest to jakaś wymówka, no, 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 no.
Pełna zgoda.
Gdzieś tam po części myślę można się zgodzić, ale znów, znowu yy, ja też widziałem argument, nie wiem co o nim powiecie, yy, że jeśli Pep Guardiola nie ma Rodriego w swojej drużynie, to, to City się w środku sypie, a my narzekamy na Ten Haga, który nie ma tylu piłkarzy. No fajnie, yy, narzekamy na Ten Haga, tylko że to City yy, Guardioli, nawet jak nie ma powiedzmy swoich dwóch, trzech kluczowych zawodników, to jednak dalej grają i grają jakąś piłkę. To nie jest tak, że oni nagle każda piłka to jest wyjazd do przodu, gdzieś jakieś kopanie się po, po czole, brak kontroli nad meczem. Ja wiem, mówimy tutaj o najlepszym zespole aktualnie na świecie najprawdopodobniej, ale, ale nie możemy używać takich argumentów. To jest trochę bronienie Erika na siłę i, i moim zdaniem ja byłem za nim ba- bardzo mocno, stałem za Erikiem naprawdę i ja nie sądzę, że, że jest jakiś sens w zwalnianiu go aktualnie, ale nie ma już co go bronić. Tutaj trzeba go zacząć krytykować, bo, bo też takie decyzje jak dziś podejmował i w ogóle to, to, to jak próbuje nam mydlić oczy w wywiadach i tak dalej, no nie wiem, nie, nie jest to, nie jest to dla mnie fajne po prostu, co, co oglądamy i, i powoli zaczynam wątpić, że Erik jest trenerem, który, z którym coś, coś więcej osiągniemy.
Ja co do zasady się z tobą zgodzę z jednym wyjątkiem, bo tutaj był znowu wywołany temat zwolnienia Ten Haga. Yy, no jak mówię, co do zasady się zgadzam, bo też nie widzę dla niego za bardzo zastępstwa, ale z drugiej strony jak teraz patrzę na tabelę, mamy trzydzieści jeden punktów. Za nami jest Brighton z trzydziestoma punktami zaległym meczem, Newcastle z też zaległym meczem dwadzieścia dziewięć punktów. Te, te dwie drużyny mogą nas potencjalnie przeskoczyć. I w zasadzie od Chelsea, jakże wyśmiewanej w tym sezonie, dzieli, dzielą nas raptem trzy punkty w tym momencie. Więc zastanawiam...
Tak, i bylibyśmy na dziewiątym miejscu, także
No jakby nas Chelsea... Tak, tak. No jak nas Brighton i Newcastle przeskoczą, będziemy na dziewiątym miejscu. Jak Chelsea, która, która w sumie ostatnio jest w formie, tam chyba trzy mecze z rzędu wygrali, poprawcie mnie, jeśli się mylę, też może, też, też ma papiery, żeby nas przeskoczyć i po prostu to już zaczyna mnie martwić. E, aczkolwiek tak powracając do części tez, które, które wskazaliśmy na poprzednich podcastach, to może rzeczywiście Warto nawet zakładając czarny scenariusz, że kończymy powiedzmy na dziewiątym, ósmym miejscu, mniej więcej w tych okolicach, przeczekać po prostu ten kryzys, zobaczyć, co się stanie. Tutaj, Maciej, wspomniałeś o Casemiro, ja z kolei jestem bardzo ciekawy, jak pojawi się jak pojawi się Lisandro Martinez, bo no, troszeczkę, no, troszeczkę mnie smuci oglądanie Johnny'ego Evansa, z całym szacunkiem dla niego, ale po prostu no, moim zdaniem to nie jest piłkarz, który w ogóle nadaje się na drużynę z top six, a co dopiero na Manchester United.
Wymienianie Pepa Guardioli w tym samym zdaniu co Erika ten Haga, aby usprawiedliwiać tego drugiego w kontekście o nieobecności Rodri jest no już nawet nie, nie niepoważne, ale jest po prostu głupie i, i, i bezsensowne kompletnie. No, osłabione City jest na trzecim miejscu w lidze i ma dwa punkty straty do lidera. No, <clears throat> umówmy się, no zachowajmy jakieś, jakieś proporcje i zdrowy rozsądek. Mówimy o trenerze, który wygrał wszystko, ma absolutny brak dwóch kluczowych zawodników. Jasne, że są to jedni z najlepszych zawodników na swojej pozycji, jeśli Kevin De Bruyne nie jest najlepszym zawodnikiem na swojej pozycji na świecie aktualnie, no ale wraca, dzisiaj był na, na ławce, zdaje się nawet. I nie wiem, czy nie zagrał przypadkiem. Natomiast y, ogólnie rzecz biorąc, no, no, no o, debilne to jest <laughs> nawet w kontekście Pepa Guardioli.
No tak, ja mówię, ja mówię też o...
Mówię, nie, ta, nie, ja wiem, ja mówię, to nie jest uwaga do ciebie, tylko mówię, że, że takie już zaczynają się takie kompletnie bezsensowne e, usprawiedliwienia naszego trenera, który widać, że nie za bardzo ma, ma pomysł na to wszystko i usprawiedliwia się jak może.
Do kibiców którzy tak.
E, I no, czekam, aż będzie miał wszystkich do dyspozycji, ale trzeba sobie też powiedzieć jasno, że jednak y, pokłosiem jego decyzji jest to, że, że ma tak przetrzebiony skład, no bo to nie jest tak, że nagle zawodnicy się sypią z jakichś dziwnych przyczyn, to on panuje nad, nad sztabem, nad przygotowaniem fizycznym, nad tym, żeby nie zabierać ich w jakieś chore miejsca na, na tour i no niestety wypadają kluczowi piłkarze i musi sobie jakoś te dziury łatać, a to, że w setnej minucie, powtórzę, Eriksen pudłuje, pudłuje tak kluczową akcję. Oczywiście jest to też na Eriksena jak najbardziej, ale to, że on jest na boisku na tej w, set, w setnej minucie tego spotkania, jest niestety decyzją, którą podejmuje Erik ten Hag i wypadkową wszystkich jego decyzji, więc no każdy, każdy rezultat jest na, na trenera. Mamy w sztabie już wreszcie Dave'a Brailsforda, o którym <clears throat> dzisiaj wiele dobrego powiedział Michał Gołaś, który jest kolarzem grupy Ineos. To bardzo ciekawe, co, co, co powiedział o nim akurat i myślę, że warto byłoby tą, tą sylwetkę sobie kiedyś przybliżyć ogólnie w kontekście tego, co może on zrobić w naszym, naszym zespole, bo o ile nie zna się na piłce nożnej, jest to dla niego zupełnie, zupełnie nowy, nowa dziedzina sportu, o tyle jak to, jak to wspomniał rzeczony właśnie Michał, Brailsford, czego by się nie dotknął, zamienia w złoto. Jest bardzo metodycznie podchodzi do wszystkiego. Potrafi podejmować decyzje na, na każdym poziomie, od takich najdrobniejszych szczegółów i planowania takiego helicopter view, co daje mi du- bardzo dużą nadzieję tego, że teraz odbędzie taki, taki okres próbny przez miesiąc, dwa, będzie przyglądał się temu, jak klub funkcjonuje i, i gdzie go toczy rak, bo na pewno ten klub toczy jakaś choroba, którą, której trzeba się pozbyć. I wydaje mi się, że to jest dobry początek, żeby taki człowiek jak Brailsford, który, przypomnę, absolutnie z grupą Ineos osiągnął w kolarstwie wszystko, co było do, um, do zdobycia. Chris Froome jest tam flagowym kolarzem, jeżeli ktokolwiek się interesuje. Ja się nie interesuję, ale trochę przeczytałem. No to absolutnie Midas kolarstwa. Fakt, że on wyszedł z tego kolarstwa, w sensie był kolarzem, natomiast no, na sporcie i na mechanice tego, jak funkcjonują maszyny sportowe, zna się jak mało kto i wydaje mi się, że to jest dobre, że mamy człowieka takiego na, na takim stanowisku. Myślę, że to jest dobry sygnał, żeby tak zamknąć ten rok jakimś pozytywnym chociaż akcentem. Bo ogólnie jakbym miał cytować naszych kolegów i koleżanki kibiców, którzy oglądali spotkanie, to byłoby bardzo dużo niecenzuralnych słów. Ale po co? Po co się denerwować? Jutro mamy Sylwestra, nowe rozdanie, dwa spotkania tylko w styczniu, więc jeżeli macie jeszcze coś do dodania na temat ostatniego spotkania i, i chcemy to jakoś zamknąć klamrą, to, to zapraszam.
Ja mam trzy rzeczy w zasadzie, jeśli, jeśli mogę powiedzieć.
Piotr.
Po pierwsze to Ten Hag potwierdził po meczu, yy, że zdjęcie Kobbiego Mainoo w przerwie yy, było niewywołane urazem, tylko było to typowo taktyczna decyzja. Tak, taktyczna decyzja i powiedział, że nie żałuje tej decyzji.
Jego decyzja.
Druga rzecz to a propos Sir, David, Sir Davidzie Brailsfordzie, to ja tam troszkę w tym kolarstwie siedzę i, i mogę powiedzieć, że faktycznie Ineos i, i dawniej Sky to naprawdę fantastycznie prowadzona ekipa kolarska i ogólnie, ogólnie ich, ich zespół kolarski jest naprawdę na topowym poziomie i, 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 i tak szczerze powiem, że wcześniej nie wiedziałem, że, że akurat Brailsford się tym zajmuje. Teraz, teraz to wiem i, i po prostu mogę potwierdzić, że, że jeśli, jeśli to jego wszystkie decyzje są w tej ekipie kolarskiej podejmowane, to naprawdę, naprawdę wspaniale prowadzi, prowadzi ten, ten cały zespół. A trze- Tak, tak, ale, ale jeśli chodzi...
To znaczy on nie podejmuje wszystkich decyzji sam, natomiast tu chodzi o to, że potrafił stworzyć bardzo fajny zespół ekspercki, który tam i ładnie wyznacza im zadania.
Dokładnie o to mi chodzi, to nie chodzi, że...
To też o to chodzi. No to jest, to jest bardzo dobry menadżer, nie?
Tak jest, yy, o to mi dokładnie chodziło. Yy, I trzecia rzecz to jest to, że spodobało mi się, co powiedział Na Viaplay jeden jeden właśnie, nie pamiętam, czy to jest teraz był ekspert, czy, czy człowiek, który tworzył reportaż, że Sir David Brailsford, u niego nie ma czegoś takiego, że, że sadza kogoś na tronie, ponieważ ktoś ma jakieś osiągnięcia. Po prostu jeśli, tak, nie ma świętych krów, po prostu jeśli jesteś, jeśli jesteś za słaby, no to wylatujesz i zastępuje cię ktoś lepszy.
Nie ma świętych krów, tak.
I o, od razu, od razu do, do mojej głowy przyszedł taki zawodnik jak Antony. <laughs> Także mam nadzieję, że gdzieś ta, gdzieś ta y, etyka pracy Sir Davida Brailsforda przeniesie się też faktycznie y, na czyny w Manchesterze United i, i gdzieś ci piłkarze, którzy faktycznie nie, nie dojeżdżają umiejętnościami, będą stopniowo, wiadomo, nie wszyscy naraz, bo to nie jest FIFA, ale, ale gdzieś tam stopniowo y, sprzedawani, bądź też po prostu nie będą z nimi przedłużane umowy i, i będziemy tych piłkarzy bardziej jakościowych i bardziej przydatnych sprowadzać, sprowadzać do drużyny.
Albo dadzą mu rower i niech zmienia drużynę i dyscyplinę sportową.
Hmm. Nie no, ciekaw jestem, jakie będą decyzje co do przyszłości Erika ten Haga i, i jeden też z ekspertów w studiu, nie pamiętam, który powiedział, że pierwszą decyzją Brailsforda powinno być odebranie mocy władzy transferowej Erikowi ten Hagowi. Co ciekawe, fajna była ta graficzka, <laughs> która tam przed meczem Fojut chyba prezentował dokonanie Erika ten Haga i <laughs> tak, i podobały mu się pewne osiągnięcia trenera, jak chociażby wysokie, tam po cztery gwiazdki na pięć w ogóle dostał Erik w trzech kategoriach.
Niezbyt trafna.
E, tymi kategoriami, poczekajcie, otworzę sobie tą grafikę, było e, taktyka w nawiasie styl, potem cztery na pięć, zarządzanie składem cztery na pięć, transfery <laughs> cztery na pięć i media cztery na pięć. <laughs> No to takie, no nie wiem, czym kierował się, bo ja nie, nie słyszałem tej wypowiedzi akurat, tylko zobaczyłem tą, tą grafikę, jest ona trochę wyrwana z kontekstu, ale no moje oceny były chyba by trochę, trochę inne, bo nawet taktyka styl to już zupełnie, no nie wiem, co miał autor na myśli, ale tutaj styl kompletnie leży.
Może on jest jeszcze w tamtym sezonie yy, <laughs> myślami. <laughs>
Ja nie wiem, w którym sezonie on jest, ale to, to no...
Czy ja w ogóle mam wrażenie, że polscy dziennikarze niektórzy to da- zatrzymali się na erze Fergusona, sądząc po komentarzach yy, w Lidze Mistrzów, to już zresztą rozmawialiśmy o tym.
Mm. A nie, no w Lidze Mistrzów ten Polsat to w ogóle powinien się pozbyć tych komentatorów, bo tam jest zupełnie pomyłka.
Ale no nawet tak wracając do tych osądów, osądów trenera, no to nawet za same transfery na cztery, na, na pięć, to no to... <laughs>
No. No, potraficie wymienić jeden y, dobry transfer Erika ten Haga, który się broni w obu sezonach.
Powiedziałbym Lisandro, ale Lisandro ma kontuzję w tym
To jest ważne.
O kurczę, ciężkie wylosowało.
sezonie.
No właśnie.
No ale Lisandro nie ma, no więc mówię dlatego w obu sezonach. W obu sezonach na razie, gdybyśmy mieli brać pod uwagę tylko zeszły sezon, no to Casemiro i Lisandro. Tak? Pół sezonu Eriksen.
I chyba tyle.
I już. A w tym sezonie?
No,
A w tym sezonie ani nie jestem przekonany do Onany na sto procent.
ani do Hojlunda.
Zresztą pozdrawiamy kolegę, który skomentował nam filmik, to ostatni, ostatni komentarz, Paweł Czerniakowski Football. Napisał tak: włączam i słyszę Onana, jest ok i to ostatni raz, gdy to włączam. <laughs> Także pozdrawiamy cię, Paweł. Będziemy tęsknić. No takie jest nasze zdanie, po prostu może nie tyle, że Onana się jakoś super broni, a i, ale ogólnie myślę, że jest tutaj pole do, do poprawy, gdyż no dziewiętnaście czy dwadzieścia spotkań w lidze, po tych dwudziestu spotkaniach w lidze, jak grał D H A swoich pierwszych, no to w ogóle miał problem z zadomowieniem się też w tej bramce. Warto sobie przypomnieć, że miał dosyć bumpy start, więc no, nie przekreślamy jeszcze Onany. Na pewno nie jest to transfer, który jest jakimś turbotransferem, ale no też nie, nie, nie bądźmy też reakcyjni na tyle, że jak wpuści bramkę, to już trzeba go wyrzucać. No nic, dobijamy do dwudziestej siódmej minuty. Ja e, chciałbym zakończyć jednak pozytywnie. Cieszę się e, ze sztabu, który się u nas pojawił. Jestem przekonany, że wyjdzie to nam na zdrowie, bo każda zmiana jest dobra, a przynajmniej będziemy mieli jakiś ruch tam e, wśród tych mocy decyzyjnych w klubie i być może coś się, coś się, coś nam wyjdzie to, to na dobre. E, Panowie, dzięki za dzisiaj. Naszym słuchaczom dziękuję bardzo za ten rok. Urośliśmy bardzo mocno jako kanał. Także dziękujemy słuchaczom za, za subskrybowanie, za wypowiadanie się. Życzymy wam wszystkim i sobie również lepszego roku niż ten, bo w tym roku Premier League rozegraliśmy dwadzieścia spotkań w tym sezonie i zdobyliśmy trzydzieści jeden punktów i mamy pięć bramek na minusie. Więc następny rok jestem przekonany, że będzie szybszy, lepszy. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia i słyszenia w przyszłym.
Ja standardowo zapraszam na grupę Manchester United kropka p l po więcej dyskusji i również dołączam się do życzeń Macieja. Szczęśliwego nowego roku nam wszystkim w tym Manchesterze.
Ja zaproszę na nasze wszystkie social media, na Instagrama, TikToka, bo również założyliśmy. Dziękujemy za ten rok. Mamy nadzieję, że przyszły, przyszły rok będzie, będzie lepszym rokiem do, do kibicowania i szczęśliwego nowego roku. Do usłyszenia za rok.